Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć dużo petów, w sensie, że musicie założyć, jak założyć dużo petów ogólnie. Jeśli zaczynacie, to pewnie zastanawiacie się, jak założyć dużo petów ogólnie. Jest na to dużo sposobów, ale właśnie zanim przed tym chcę wam pokazać ogólnie jedną rzecz. Jesteśmy w klanie, nie? I coraz, coraz bardziej się rozwijamy, mamy 32 level, nie? Weźcie widzowie, macie linka na Discorda klanowego i tam się zrekrutujcie, naprawdę. Bo my wbijamy ten klan naprawdę, ciągle członkowie nie awkują w ogóle, więc ciągle wywalamy członków i tak pozostało, znowu jesteśmy we trójkę, nie? Więc naprawdę polecam dołączyć, nie? I tak w ogóle wygląda mój team, trochę go zupgrade'owałem, więc tak to wygląda. A zacznijmy od tego, że pierwszym sposobem są upgrade'y. Macie tutaj od razu 3 pet equipy, rozumiecie? 3 pet equipy od razu. Kolejnym sposobem są Enchant Aura. Czyli możecie sobie, pójdźmy sobie na przykład widzowie na... Dobra widzowie, idziemy sobie na Star Factory. I widzowie tak, na ten Star Factory, nie? Jest takie coś jak Aura Force. Ogólnie, jeśli macie dużo niepotrzebnych aur, możecie sobie na przykład zrobić coś takiego, nie? I to wam daje normalnie takie jedno, takie Mystic Shot. Na przykład sobie teraz 3. Daję sobie jedno i mam. I potem sobie idziecie na Atlantisa, ale nie będę tego pokazywać już. Idziemy sobie na Atlantisa. I tutaj na Auras Machine po prostu tutaj macie tutaj Select Aura. Na przykład sobie weźmiemy na przykład taką, bez enchantu, nie? No to roll i mamy Toxic Pets 1, nie? Na przykład ja na swojej aurze mam Clicks 3 i naprawdę bardzo fajnie działa, ale na przykład możecie różne naprawdę dropnąć. Na przykład możecie dropnąć plus 1 pet equip właśnie na tych aurach. Więc tak to działa ogólnie. Czy polecam robić te właśnie enchanty? Tak. Jeśli macie naprawdę dużo tego farmu, no naprawdę opłaca się naprawdę. Widzowie, więc kolejnym sposobem jest wejście w shop. Macie coś takiego jak plus 2 pet equip, plus 3 pet equip. To się stakuje, czyli macie plus 5 pet equip z tego. Ale jest taka opcja jak Ancient Shop. Ogólnie pójdź sobie na tego Ancient Shopa, to jest wystarczy pójść na Deserta. Już wam pokazuję, sorry widzowie za lagi, bo widzę na OBS-ie. Już nie będę takich lagów, pyk. Dobra. Lecimy. I teraz tak. Tutaj macie na przykład Ancient Shopa, nie? No i tutaj macie na przykład plus 2 pet equip za darmo. Po prostu sobie wystarczy zbierać te Ancient Tickety. No i po prostu kupujecie i macie plus 2 pet equip. Ogólnie tak to wygląda. Kolejnym sposobem jest pójście na spawna.
I wystarczy pójść do indeksu. No i macie na przykład na rewardsach tutaj właśnie do odebrania na przykład jakieś kurde PC equipy, na przykład za, już wam pokazuję. Za 5 tutaj nic nie macie, tutaj nic nie macie, tutaj nic nie macie. Za 100 macie plus 1 PC equip. Potem macie plus 1 PC equip za 400. 750 plus 1. No i tak to wygląda. Ale jeszcze za tysiaka macie kolejnego. Za 1750 macie kolejnego. Tak to wygląda. Więc tak to wygląda ogólnie, widzowie. Polecam to robić naprawdę. Jeśli chodzi o kolejny sposób, jest to ring. Na ringu możecie mieć nawet chyba plus 2, jeśli się nie mylę, ale chyba plus 1 albo plus 2. Ja na przykład na Insane mam plus 1. Wystarczy po prostu pójść na... Wy sobie pójdziecie na przykład na Volcano. A ja sobie po prostu tutaj wejdę w Remote'a i Rings Machine i po prostu sobie skraftujcie sobie jakiegoś ringa. Aktualnie ja zbieram na Inferno. Polecam zbierać. Ogólnie. Klan. Pójdźmy sobie na Kingdoma i na Clan Castle, nie? Właśnie w klanie da się zdobyć plus 2 PC Equip. Jeśli jesteście właścicielami klanu, jak zdobyć, to po prostu to wystarczy tutaj pójść. Macie plus 1 PC Equip tutaj. Kolejnym sposobem tutaj jest pójście do clan upgrade'ów. No i macie tutaj plus 1 PC Equip. Więc tak to wygląda. Kolejnym sposobem jest taka kraina na Space'ie. Spaceship. Taka kraina, którą mogliście olewać ogólnie. Ja tu meteorytów jest, dobra. Macie coś tutaj, tak, macie coś tutaj do budowania ogólnie, widzowie, nie? Ale to nie bez powodu jest coś takiego do budowania, bo nie, to nie tutaj. Za zbudowanie 30 ci wszystkiego macie właśnie nasze plus 1 PS Equip. Ja tego w ogóle zapomniałem o tym, więc będę to robić. Ale macie tutaj naprawdę opłacalne rzeczy. Na przykład macie tutaj różne rzeczy, plus 10, tutaj 10, no to wszystko po prostu musicie zbudować. Ale tak już trochę kolejnym sposobem ogólnie jest, omijmy trochę to, pójdźmy sobie na Skylands, bo tam jest taka jedna nowa, nowa mechanika, ta co ostatnio był part 2. Jest coś takiego jak fishing i tutaj możecie nawet zdobyć tak z 3-4 petoki. Tutaj macie raz. Macie w skill tree, pokażę wam. W skill tree macie fishing i tu macie 2, 3, 3.
No i jeszcze chyba w... No i tak to wygląda. Jeszcze kolejnym sposobem jest achievementy. Dokładnie dostaje się +1 pet equip za otwarcie chyba 5 milionów jajek, coś takiego. Tak, to było za 5 milionów jajek i się dostaje +1 pet equip. Ale ogólnie się dostaje za achievementy dużo rzeczy, więc polecam to robić ogólnie. Więc tak to wygląda, widzowie. Ale na koniec, widzowie, otworzymy sobie trochę Ancient ticketów. Jak zawsze w sumie. Więc auto use i lecimy, widzowie. Ogólnie, widzowie, pogadamy sobie teraz jak zawsze w sumie. Widzowie, jest taka sprawa, że ogólnie aktualnie miałem nagrany film z Tab Simulatora, ale w końcu go nie wrzuciłem, bo uznałem, że ta gra mi się tak średnio podoba. Tak szczerze. Nie jest taka bardzo dopracowana jak Rebirth Champions. I raczej nie będę z niej nagrywać, bo teraz niektórzy youtuberzy nagrywają z niej. Ja raczej nie, chyba ja bardziej z innych gier będę nagrywać też. Po prostu. W RCU nie ma jak na razie co robić, więc nagrałem do was poradniki, jak w sumie zawsze, jak nie ma co robić w RCU, więc spodziewajcie się kolejnego poradnika za parę dni, potem będzie, może, albo w sumie będą leaki pewnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać wszystko. Miał być daily, ale jednak po prostu nie ma co robić w tym RCU, no więc naprawdę tak średnio bym powiedział. Przerwijmy sobie na chwilę. Ja sobie pójdę do Gardenera, bo chcę jedną rzecz zobaczyć. Okej, to jest, zobaczmy collect. No, mam, no kurde, mam trochę zabrane. Collect. Jeśli chodzi o profil 85. Dobra, przejdźmy do Ancient Rewards. I ogólnie dalej lecimy. Nie? Fotki, tutaj nic nie dropi za bardzo. Nic tutaj nie dropi. Nie wiem, ogólnie też dzięki za te wyświetlenia, bo ogólnie teraz każdy film zrobił mi 100 wyświetleń. Naprawdę to jest bardzo fajne. Więc dzięki, widzowie. Naliczyłem dokładnie 8 sposobów w tym filmie, więc mam nadzieję, że wam się przydadzą te 8 sposobów. Chyba da się więcej sposobów, ale ja więcej nie odkryłem. Więc możecie napisać w komentarzach, jak coś czegoś nie mówiłem. Więc tak to wygląda. Ogólnie staram się rozwijać ten kanał, bo dalej jest to wyświetleń, już jest lepiej, nie? Z tymi wyświetleniami, ale ja chcę mieć duże wyświetlenia, nie ukrywam tego. Więc naprawdę, ale ogólnie dzięki za te wyświetlenia i tak dalej, lajki, komentarze, wszystko naprawdę dzielam widzowie. Mocno. Więc naprawdę dzięki, widzowie. Za niedługo kończymy odcinek, tylko jeszcze chwilę pootwieramy. Widzowie, więc nie wiem.
Nie, bo na przykład z Minecrafta miałem planować odcinek, w sumie może nagram go kiedyś. Z Pika takiej gry jednej. Jak je znacie, to możecie sobie wpisać na YouTube, na Steamie. Więc no, więc tak to wygląda. Ogólnie, widzowie. Ja już powoli kończę, widzowie, dzisiaj. Więc uwaga, ostatnie. Tutaj free, free, free. Pyk, pyk. Dobra. Widzowie, to na tyle dzisiaj. Zostawcie suba, lajka i widzimy się za 2 dni.